A druga sprawa to paraliż konstytucyjny, paraliż Trybunału Konstytucyjnego.
Konstytucyjny dzisiaj... Tak.
Panie pośle, trzydziestego pierwszego maja kolejna rozprawa, a nie wiadomo, czy się odbędzie, tak jak ta poprzednia z początku maja.
No właśnie chciałem o tym powiedzieć, że Trybunał Konstytucyjny dzisiaj, który jest złożony cały z ludzi PiSu, nie potrafi się ze sobą dogadać, ponieważ tam są dwie frakcje tego, tegoż PiSu, tak? Frakcja ziobrystów i frakcja kaczystów. I te dwie frakcje w tym momencie ze sobą walczą do tego poziomu, że nawet powstał taki pomysł, żeby zmniejszyć liczbę wymaganą sędziów obecnych, żeby w ogóle jakieś decyzje podejmować, ponieważ
Panu jak, panu, jak rozumiem, ten pomysł się nie podoba.
nie, no to jest no, absurd. No, to, to jest, to jest tak, że nie potrafimy się dogadać w piątkę, to uchwalmy taką, tak, taką zasadę, że wystarczy nas trzech do tego, żeby podjąć decyzję, a z tymi dwoma nie będziemy gadać. No, <laughs> no takie numery to się robi, to się bolszewizm nazywa. To, to nie ma nic wspólnego z prawem, to jest czysta bolszewia. Zresztą ta ustawa, którą wprowadzono na temat tej, tej tak zwanej komisji, która miałaby wykluczać ludzi z życia publicznego, też jest bolszewią. To nie jest żadne trzymanie się prawa i żadnej sprawiedliwości.
Czyli najgorsze, co może zrobić Andrzej Duda, to odesłać...
To, że partia się nazywa Prawo i Sprawiedliwość, to jest pewna groteska.
Czyli najgorsze, co może zrobić prezydent Andrzej Duda, to odesłać tę ustawę do Trybunału Konstytucyjnego.
A najlepsze to zawetować.